Dlaczego księgowość specjalizująca się w określonych branżach ma znaczenie? Wiele firm wybiera biuro rachunkowe, kierując się ceną albo hasłem robimy wszystko, jesteśmy świetni. Tylko że księgowość wszystko bardzo często oznacza bez specjalizacji. Księgowość ogólna opiera się na schematach, a rzeczywistość przedsiębiorców wymaga zupełnie inaczej w każdej branży. Inne ryzyka ma lekarz, inne firma produkcyjna, inna spółka z zagranicy, a jeszcze inna startup na początku swojej działalności. Różnią się wszystkim: ZUS-ami, podatkami, VAT-em, kontrolami i odpowiedzialnością. W Omedze i Omedze Plus pracujemy trochę inaczej. Nie jesteśmy masowym biurem rachunkowym. Każdy klient, który do nas trafia, staramy się znać jego branżę, jego problemy i jego typowe błędy. Dzięki temu nie tylko księgujemy dokumenty, ale realnie chronimy przedsiębiorcę przed ryzykiem. Bo dobra księgowość to nie jest tylko koszt, to zabezpieczenie biznesu. W księgowości brak specjalisty to największe ryzyko. Wielu przedsiębiorców wybiera biuro rachunkowe, kierując się tylko i wyłącznie ceną lub dostępnością. Tymczasem w praktyce to specjalizacja branżowa decyduje o bezpieczeństwie podatkowym firmy. Księgowość ogólna a branżowa to zasadnicza różnica. Księgowość opierająca się na unikatowych schematach sprawdza się w prostych przypadkach, ale zawodzi tam, gdy pojawiają się niestandardowe formy rozliczeń, specyficzne przepisy, przepisy branżowe związane z ryzykiem kontroli. Księgowość branżowa uwzględnia realia konkretnego biznesu, jego ryzyka, terminy, kontrolę i odpowiedzialność. Każda branża to inne ryzyka. Inne ma lekarz rozliczający kontrakty w NFZ, inne firmy w polskiej strefie inwestycji, spółki zagraniczne czy przedsiębiorcy na starcie swojej działalności. Każdy z nich działa w innym otoczeniu prawnym i podatkowym. Brak znajomości branży często prowadzi do błędnych deklaracji, niepotrzebnych korekt, stresu podczas czynności sprawdzających. Jak pracujemy w Biurze Rachunkowym OMEGA? W Biurze Rachunkowym OMEGA i OMEGA Plus stawiamy na specjalistów branżowych. Klient nie trafia do pierwszego wolnego księgowego, lecz do zespołu, który zna jego model biznesowy i typowe zagrożenia. Dzięki temu księgowość staje się nie tylko obsługą dokumentów, ale realnym wsparciem i ochroną przedsiębiorcy. Biuro Rachunkowe OMEGA to księgowość dostosowana do Twojej branży. Zespół specjalistów już poznałeś w naszych wizytówkach.